Moi drodzy, musimy porozmawiać. Tak jak ostatnio improwizowałem trochę w temacie ludologii i tego, co się dzieje z dziennikarstwem, o tym, jak szanowany przeze mnie Arkadikus został zaczepiany przez półprezesa gier online. Gdy to ludzie zaczynają bardziej ufać ludologom na internecie, a coraz mniej dużym redakcjom. Pojawiają się oni, cali kurwa na biało. Magazyn Time. I ogłasza, że ich grą roku jest Dragon Age Veilguard. Zapraszam. Czasy Ciemnogrodu w dzisiejszych czasach uważam za zamknięte, zakończone. O czym doskonale już przekonał się Kościół, który traci swoich wiernych, bo ludzie zaczynają szerzej widzieć pewne sprawy, mają dostęp bardziej do innych źródeł informacji niż tylko klecha, który będzie gadał w kościele. I tak samo jeśli chodzi o politykę, tak samo jeśli chodzi o wszystkie inne rzeczy, tak samo jeśli chodzi, moi drodzy, o recenzję. Ponieważ właśnie my, świadomi konsumenci, jeśli chociaż troszeczkę myślimy, staramy się sami sprawdzić w kilku źródłach pewne rzeczy, zanim choćby zakupimy jakiś tytuł. I tu pojawia się cały na biało Dragon Age Veilguard,
So I'm non-binary.
Should I call you mister?
który sam kupiłem i przyznawałem się bez bicia, że go kupiłem i nie kupiłem go dlatego na zasadzie, że kupiłem to, żebyście wy nie musieli, tylko po prostu wiedziałem, że tam jest źle. Wiedziałem, że jest tam propaganda bardziej lewicowa, woke, day i tak dalej, że mamy te zaimki, ale chciałem się przekonać na własnej skórze, dlatego że chciałem poruszyć ten temat, chciałem może zobaczyć, że nie do końca jest tak, jak myślę, ponieważ gameplay sam sobie, rozrywka, walka, w miarę ta mięsista, pośmiejmy się, podobała się mi. Jednak słuchajcie, naprawdę minęło już sporo czasu, nie wiem, 2 miesiące bodajże, może więcej. Czas szybko leci, nie pamiętam dokładnie, kiedy była premiera, a tak jak mówiłem, jest to materiał improwizowany, ponieważ chcę powiedzieć wam, co myślę, co czuję, a w takich materiałach nie chciałbym absolutnie niczego ciąć, żebyście widzieli, że mówię prosto z serducha, prosto do was. I co też niedługo będę robił, moi drodzy, na live'ach. Pierwszy live 26 grudnia, godzina 20, będę grał w Wukonga. Pierwszy raz nie widziałem gameplay, widziałem tylko zwiastun, więc zapraszam serdecznie. Czekałem, aż będzie płytka, no bo ja szanuję wydania CD. I teraz wracając do tego, co chcę wam powiedzieć. Słuchajcie, kupiłem Dragon Age Veilguard, tak jak powiedziałem, chciałem się przekonać na własnej skórze. Przegrałem.
Nie wiem, 6 godzin. Ta gra leży. Ta gra leży. Ta gra leży i absolutnie ani przez chwilę nie czuję zachęty, że chciałbym ją pograć. Ludzie, ja wydałem prawie 300 na to i ja mówię, tak jak powiedziałem, na biednego nie trafiło, nie to, że się przechwalam, ale stać mnie na tego typu eksperymenty, tym bardziej, że lubię kolekcjonować gry, no ale niekoniecznie śmieci, bo tak będę nazywał ten tytuł. To jest jeden z gorszych tytułów, jakie grałem w tę grę. Ja naprawdę omijam szerokim łukiem gry, które mi się nie spodobają, dlatego nie kupiłem Star Wars Outlaws, czy też innych tytułów, które po prostu gdzieś mnie tam zawodziły. Moją wtopą również też było Suicide Squad, Kill the Justice League, gdzie też nie ukończyłem, bo ostatnią walkę z Supermanem sobie odpuściłem, bo już po prostu mam serdecznie dosyć tej gry. I teraz słuchajcie, o co chodzi.
Non-binary. I just said, and I'm going to use they instead of she from now on.
You are gay.
Bo wspomogę się artykułem, słuchajcie, z ppe.pl i nowy Dragon Age to GOTY 2024. Słynny magazyn wybrał najlepsze gry roku. W branży gier rozdawane są aktualne kolejne nagrody dla najlepszych gier 2024. Swoją listę przedstawił już również słynny magazyn Time, który istnieje już od 1923 roku. Patrzcie, mają już jakąś swoją historię. Amerykański magazyn zajmuje się od kilku lat również grami. Wygląda na to, że redakcja gamingowa Time zrobi furorę szczególnie w tym roku, bo jako GOTY 2024 czy Game of the Year wybrano pozycję wywołującą spore kontrowersje i przez część graczy uznawaną za duże rozczarowanie. Chodzi o Dragon Age Veilguard. To właśnie Dragon Age The Veilguard zdobyło od Time tytuł najlepszej gry ostatnich 12 miesięcy. Redakcja podkreśla, że nowy Dragon Age oferuje najbardziej zaawansowany edytor postaci w historii gier, w którym nie zabrakło inkluzywnych opcji oraz niebinarnych zaimków. Time stwierdza, że The Veilguard może podsumować w jednym słowie i jest nim satysfakcja. Redakcja twierdzi, że nie miała w związku z tym żadnych wątpliwości nad wyborem tytułu GOTY 2024. W top 10 Time pojawia się też inna krytykowana produkcja, to wydane w mizernym stanie technicznym Star Wars Outlaws. Ja pierdolę, <laughs> słuchajcie! O Jezu, ja czytam ten artykuł pierwszy raz przy was, żeby nie było. Ja naprawdę chciałbym chyba sobie takie live'y będziemy robić, że będziemy przechodzić przez takie newsy. Raczej nie będę szedł w to, że będziemy oglądać cudze materiały. Nie chciałbym być odtwarzarką, bo bardzo nie lubię tego typu kontentu, kiedy ktoś ogląda cudzy film, jednak po prostu mogę wygłosić opinię, kiedy już coś obejrzałem w kuluarach i zachęcić was do obejrzenia. W taki sposób bym bardziej chciał działać. Ale artykuły myślę, że możemy wspólnie poczytać, możecie posłuchać, kiedy czytam, jeśli miło wam się mnie słucha. Star Wars Outlaws, którego dyrektorzy kreatywni zostali już zwolnieni <laughs> przez Ubisoft w ramach prób naprawiania gry. Czyli już gdzieś tam Przy podium jest Star Wars Outlast, choć dyrektorzy kreatywni zostali już zwolnieni przez Ubisoft. Rozumiecie? Czajcie bazę. Czajcie bazę, co tam jest gloryfikowane. Od czasu premiery tytułu faktycznie otrzymał już kilka ważnych aktualizacji, ale zapewne skrzydła rozwinie dopiero w 2025 roku po kolejnych ulepszeniach w patchach. Więc rozumiecie, kupujecie grę za 300 zeta, a może więcej, bo przecież tamte takie wersje, takie najbogatsze przez Ubisoft były naprawdę chore, wręcz porąbane, ale nie ma problemu, słuchajcie, za rok, półtora ta gra będzie w stanie git. No ja pierdolę. Ten materiał może będzie mało cenzuralny, ale inaczej się nie da. I teraz powiem wam, dlaczego jestem tak sfrustrowany takimi postawami. Jestem sfrustrowany, ponieważ właśnie taki magazyn jak Time, często gry online, często inne redakcje, których nie będę wymieniał, robią nas w ciula. Robią nas w ciula dlatego, bo mają współpracę. Ponieważ za pewne gratyfikacje mają materiały, z których mogą czerpać później zyski w recenzjach, wczesne dostępy, czy też nawet jakieś imprezy sponsorowane, na które sobie jeżdżą, czytajcie Disneyland, czy inne typu rzeczy. I tu właśnie, słuchajcie, pojawia się coś, co jest sprzeczne w ogóle z tym, co widziałem. Ta gra jest miałka, ta gra jest do dupy i nie dlatego, że tam jest onu jenu. Już zostawmy ten temat w spokoju, bo świetnie w ogóle kanał Damian Ptak, polecam serdecznie. Jest to kanał, w którym bardzo fajnie chłopak podszedł do tematu binarności i polecam, naprawdę tam jest taki fajny odcinek. Polecam chłopaka, bo zrobił to mega rzeczowo. Podszedł do tematu tak, że pozazdrościłem mu tego, bo to trzeba na to czasu. Ja na ten moment wierzę, że w przyszłym roku już będę miał więcej czasu na to, żeby też tak fajnie podchodzić merytorycznie do swoich materiałów, bo u mnie ogromną rolą jest czas, którego na ten moment przy świętach jeszcze nie miałem, dopiero zakończyłem jakby sezonowo pracę, dopiero jakby podjąłem pewne kroki, które zmniejszą mi ilość pracy. W 2025 a 2026 już praktycznie będę w ogóle dla was, o czym w innym odcinku opowiem, bo to też jest dla mnie ważne i chciałbym się z wami tym dzielić. Natomiast słuchajcie, rzeczowo chłopak doszedł do sprawy, aż byłem gotów zrozumieć zaistniałą sytuację, która jest w utożsamianiu się. Zresztą ja sam jako osoba, absolutnie ja wiem, że ludzie, którzy są najbardziej tacy anty, już na wstępie mówią pierwsze zdanie, ja nie jestem taki, ja nie jestem taki, ja nie jestem rasistą, ale nie. I wiecie, przez to, że kurde, ludzie są tak uczuleni, ja aż się głupio czuję, kiedy muszę tak powiedzieć, a muszę tak powiedzieć, bo ja nie mam nic do tego, że ktoś będzie wstawiał takie zabiegi. Ale chciałbym, żeby to motywowane. W Baldur's Gate'cie były wątki, mogliście tą samą płcią różne rzeczy robić, czy ktokolwiek się do tego przypierniczył? Absolutnie nie. Natomiast słuchajcie, jeśli w Dragon Age Veilguard, w świecie magii, w świecie do cholery magii miecza, mamy blizny od zmiany płci, To szlag jasny mnie trafia, no bo przecież jak jest magia, to nie można sobie fu, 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 zmienić sobie trąbki w harmonikę albo co innego, nie można. No ale dobra, lećmy dalej. Ważne wątki. Onu Jenu, cały epizod poświęcony postaci Tash, która po prostu ma problem z identyfikacją, kim ona jest. W momencie, kiedy świat się wali, to są ważne rzeczy. I o tym, co robi DEI, o tym, co robi kultura woke, będzie jeszcze jeden odcinek, bo ja chcę dzisiaj się skupić na tym, dlaczego, moi drodzy, trzeba po prostu szerzej patrzeć na to, co mówią dzisiaj w internecie ludzie, że ludologia jest ważna, ludologię trzeba wspierać i choć może po prostu czasami ktoś myśli o kontrastowym Kiszaku, którego również bardzo cenię, ponieważ on mówi, co myśli, to na Kiszaku samym się nie skupcie. Jest Arkadikus, jest jeszcze wiele innych twórców, którzy naprawdę rzeczowo podchodzą do tematu i bardzo fajnie potrafią na czynniki pierwsze rozłożyć coś. Jeśli coś jest umotywowane, jeśli coś jest dobrze zrobione, to po prostu to działa. A jeśli po prostu mamy informację od takiej gazety, że to jest gra roku, która, słuchajcie, tak jest gra roku, która się sprzedała w takiej ilości, że EA wstydzi się pokazać wyników. Gdzie już ze słuchów, z donosu dochodzi do tego, że sprzedała się gorzej niż Star Wars Outlaws. Więc o czym my do cholery mówimy? Jaka gra roku? Poprzednia gra roku z poprzedniego roku, Baldur's Gate 3. Czy rozumiemy powagę sytuacji? W tym roku Astrobot na Game Awards, ok. Ja miałem gdzieś tam swoich faworytów, nieważne, bo też jakby raczkuję w tematach gier, nie jestem aż takim specem, żeby aż z wami tak dywagować, ja dopiero wkraczam w ten świat recenzji, będę starał się wam na bieżąco to udoskonalać, więcej mówić, będę starał się z wami dzielić tymi emocjami, ale niech nikt mi na miłość boską nie mówi, że Dragon Age The Veilguard jest grą roku, bo nie jest i nikt mnie do tego nie przekona. Ta gra ma miałką fabułę, ta gra nie ma możliwości wyboru otwartego świata, bo teraz słuchajcie, no porozmawiajmy sobie na przykład, czym ogólnie definiuje się komputerowa gra fabularna, no bo przecież to jest RPG, więc w takim razie CRPG dokładnie, jeśli już, czyli Computer Role Playing Game, więc teraz sobie zobaczmy, co to jest. Gatunek gier komputerowych, w którym gracz kontroluje bohatera, poruszającego się po świecie wykreowanym przez autorów gry. Okej, gracz tworzy własną postać, okej, określając jej cechy, okej, i wygląd zewnętrzny, okej. Zewnętrzny. W trakcie rozgrywki można pomagać postaciom niezależnym i zabijać przeciwników, dzięki czemu awansować się na kolejne poziomy i zdobywać nowe umiejętności. Czy mamy tutaj dużo postaci pobocznych? Czy mamy dużo zadań pobocznych? Niestety nie. Komputerowa gra fabularna może rozgrywać się w różnych konwencjach, na przykład fantasy, science fiction, ok.
Pierwsze komputerowe gry, la, la, la. Dobra. Ale tutaj mam taki coś fajnego. Głównym zadaniem większości gier CRPG jest uratowanie świata. Występują częste zwroty fabularne, takie jak zdrada czy nieznane wcześniej pokrewieństwo. Akcja gry toczy się w świecie fantasy, gdzie gracz może wykonywać rzeczy nierealne w prawdziwym życiu. Ważną cechą gier CRPG jest swoboda poruszania się. I dziękuję. Jaka do cholery swoboda była w Dragon Age Veilguard? Oni na przykład tutaj w tym momencie zmienili całkowicie kurs. Ja teraz chcę podkreślić, że rozmawiamy grze z szyldu Dragon Age. Nikt nie stworzył tytułu na nowo, bo ja nie bronię na miłość boską tworzyć komuś tytułu na nowo, ale jeśli mamy kogoś, kto tworzy kontynuację takiego klasyka, jakim jest Dragon Age, to ja chciałbym, żeby na tych barkach spoczywała jakaś odpowiedzialność. To tworzy BioWare, ale z zespołu BioWare, który tworzył kiedyś Dragon Age'a, który tworzył starego Mass Effecta, tam już prawie nikogo do cholery nie ma. Tam teraz właśnie niestety króluje Dei, Woke i kurczę, główna szefowa, której główną jakby tutaj misją jest propagowanie po prostu tolerancji. Ale ta tolerancja ma gdzieś swoje granice. Ona tutaj straciła smak, wyszła przed szereg, przed fabułę, przed wszystko. Same dialogi, możliwość rozmowy z postaciami. Nie mamy możliwości w prawdziwym, takim genialnym RPG, który jest, możemy praktycznie ubić każdego, możemy zrobić wszystko, co nam się podoba, możemy być mili albo nie mili, a nie po prostu jeśli mamy dialog, to mamy trzy opcje do wyboru i w zasadzie każda nas doprowadzi praktycznie do tego samego, bo tak właśnie działa Dragon Age The Veilguard, dlatego nie mogę dalej do tego zasiąść, dlatego po prostu mówię stanowcze nie. Jeśli dalej ktoś nie rozumie, dlaczego dzisiaj w internecie youtuberzy coraz większe dostają posłuch od ludzi, którzy analizują gry, którzy mieli z tym doświadczenie i mówią, co czują, bez żadnych gratyfikacji, bez żadnego sponsorowanego bloku, albo gdzie się zastrzegają, że naprawdę robią to bez żadnej gratyfikacji, na przykład jak Energik. Bo Energik często w swoich materiałach mówi, że na przykład grę otrzymał, ale nie stanowi to gratyfikacji. I to czuć u Energika na przykład, że jest to człowiek, który naprawdę mówi to, co myśli i tam, gdzie jest okej, to jest okej, a tam, gdzie nie jest okej, to nie jest okej. A niektórzy po prostu, tym bardziej wielkie redakcji, za którymi stoi po prostu ogromna kasa, no to muszą koniecznie coś zrobić. Ale nie wolno, nie wolno na miłość boską dawać grze Game of the Year tytułu, która się sprzedała tak źle, którą zjechano. I wiecie, teraz co mówią, że to grifterzy zrobili, że to ludzie nietolerancyjni zrobili. Gdzie jest granica dobrego smaku z tolerancją i z tym, co się robi dzisiaj z grami i z popkulturą? Bo nikt nie broni nikomu wymyślać koła na nowo.
Co jest świetnym przykładem tej gry z tą laską z Wiedźmina. Unknown 9, czy jakoś tak, zaraz wam powiem, żebym nie skłamał. Chyba Unknown 9. Tak, Unknown 9, Awakening. <laughs> Na gry online niecałe 3 na 10 ocena. Gra z dupy zrobiona, ale gra z podkładem i wsparciem Sweet Baby, o czym doskonale wiecie. Jaki jest morał? Gra fatalnie się sprzedała, ma fatalne wyniki na Steamie, bardzo mało osób w nią gra, ale ktoś chciał spróbować, zrobić. Jeśli to jest gra, która ma gdzieś trafiać do mniejszości, no to niestety trafiła do mniejszości. Ale większość zagrała i nie zrozumiała tego. Wydaje mi się, że problem leży w tym, w jaki sposób jest podawana, moi drodzy, historia, w jaki sposób jest podawana fabuła, ale też realizacja. Bo jeśli dostajemy grę, która jest spaczona, zepsuta pod kątem grafiki, mechaniki, dialogów, bo dialogi w Dragon Age The Veilguard są fatalne. Każde spotkanie naszej drużyny w takim hubie to jest po prostu jakbyśmy spotykali się u psychologa i sobie mówili, klepali się po ramieniu, będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. Nie przeżywamy za grosz tej historii. Ja Baldur's Gate'a grałem po prostu zachwycony. Każda moja decyzja miała konsekwencje prędzej czy później. Ja wręcz, wiecie, uważam, że w pewnych momentach gry tego typu nawet powinny mieć karę za zapis, że nie powinniśmy móc wczytać gry. Moja Aneta grając na przykład non-stop zapisywała, jak coś to sobie wczytała, jak coś się nie wyszło, a ja wychodziłem z założenia, że właśnie o to chodzi w tej historii. Odwaliłem, coś zepsułem, moja postać umarła, albo któraś idę dalej. Ktoś się na mnie obraził, nie udało mi się romansować, ktoś mi dał kosza. Super. To jest właśnie moja historia. I o tym wchodzi w RPG-ach, że robimy tu naszą historię, ale nikt nam nie broni wrócić znowu do tej gry, ponieważ tego typu gry, gry RPG powinny być regrywalne. Powinniśmy mieć wiele wątków, wiele scenariuszy, wiele zakończeń, a nie tak jak w Wiedźminie, gdzie może wrzucę po prostu, wiecie co, jak to się mówi, kij w mrowisko może włożę. Nie był dla mnie doskonałym RPG-iem. Jeśli ktoś będzie chciał na mnie krzyczeć, to sorry, ale po prostu uważam, że jeśli są jakieś trzy stałe zakończenia, które po prostu i tak one się pojawią, niezależnie co zrobimy, no to to nie jest dla mnie do końca aż taki RPG rozbudowany. Nie wiem, jak Rezi sobie poradzili z Cyberpunkiem, bo uwaga, herezja, ja jeszcze w Cyberpunka nie grałem, cały czas go mam na PlayStation i wszystko będę nadrabiał teraz zima, wiosna, do kwietnia, <laughs> słuchajcie, będę nadrabiał tyle gier, bo ja wreszcie mam urlop, moi drodzy, od stycznia do kwietnia będę siedział, będę grał. I większość live'ów z tego będzie. Co prawda może w Cyberpunka nie będę robił live'a, bo to już była patologia, bo to pewnie tam się gra i kilkadziesiąt, jak nie kilkaset godzin.
Natomiast idąc do brzegu, jeśli chodzi, słuchajcie, o to, co chciałem powiedzieć, dlaczego się tutaj dzisiaj chciałem wyżygać. Konkluzja. Konkluzja z całej mojej wypowiedzi i chciałbym, żeby to mocno wybrzmiało. Patrzcie uważnie na to, co czytacie dziś. Patrzcie uważnie dużym redakcjom na ręce. Nie ufajcie wręcz tym dużym kolosom, które są ugruntowane na rynku, które mają współpracę z dużymi korporacjami, ponieważ duże korporacje dziś to zło. Patrzą na tabelki, patrzą na wyniki, nie patrzą na to, co chcą gracze. Kiedyś gry tworzyli ludzie z pasją, ludzie, którzy kochali gry. Dziś to tworzą przepraszam, nie nerdy, tylko tworzą to starzyści, przepraszam, starzyści. No nerdki może też trochę, ale starzyści, którzy nie mają zamiłowania do game devu, ale po prostu przyszli, klikają sobie w te komputery i im mówią, co ma być. A kiedy coś stworzą z pasji, to wkracza cała na biało jakaś laska, może ze Sweet Baby, ale ktoś wie i mówi, okej, spoko, ale zrobimy to inaczej, bo to musi być tak. Bo to dzisiejsze trendy są takie i ktoś im to wmawia. Dlatego jeśli zanim kupicie jakiś tytuł, poczekajcie, zobaczcie mniejszych twórców, zobaczcie takie rzetelniejsze recenzje z rzetelniejszych źródeł, bo ja mocno jestem wyczulony na to, co dziś się dzieje. A o Dei Woke to sobie już niedługo pogadamy. Co prawda bardziej po świętach, bo nie chciałbym na święta robić takiego materiału, ale za to pod święta opowiem wam już niebawem, kogo możecie spotkać przy stole wigilijnym, bo ostatnio dużo terminologii bardzo fajnych się pojawiło, jak That Gamer, Grifter, czy jeszcze inne jakieś dziwne slogany, których może niektórzy nie rozumieją, a może właśnie z nimi się utożsamiają. Dlatego wam opowiem już niedługo, kogo możecie spotkać przy wigilijnym stole, a może sami jesteście jedną z tych osób. Także zapraszam serdecznie na kolejny odcinek. A z mojej strony dziś to wszystko i jeśli ktokolwiek z dużych redakcji <laughs> kiedykolwiek się natknie na ten materiał, mam prośbę, róbcie sobie do cholery rachunek sumienia, patrzcie sobie rano w lustro i bądźcie do cholery z siebie zadowoleni. Czyste sumienie jest najważniejsze. A jeśli macie się sprzedać za garść srebrników, żeby oszukać dzieciaków młodego pokolenia, że coś, co jest szambem, nagle jest super, bo tak wam kazali napisać, to wstyd mi. Wstyd mi za takie dziennikarstwo. Bo trochę liznąłem dziennikarstwa, studiowałem dziennikarstwo, to prawda może nie ukończyłem na własne życzenie, ale wiem mniej więcej, jak to wygląda, jaka etyka dziennikarska powinna być, nawet w gamingu. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do następnego. Cześć!
Why are you gay?